Gry mobilne czy sens posiadania tableta to tematy drażliwe. Część graczy poddaje w wątpliwość ich ideę i jakość. Przyznam szczerze, że ja również miałem stosunek ambiwalentny do tego przedmiotu, choć bardziej skłaniałem się zazwyczaj do tez typu a po co mi to? Do czasu, aż stałem się posiadaczem iPada Air 3 z 2019 roku. Otóż okazało się, że świat elektronicznej sztuki i rozrywki jest szerszy niż mi się do tej pory zdawało i w wersji mobilnej także potrafi niesamowicie zauroczyć. Jedną z gier na owego iPada z gatunku tych, które posiadają duszę, bez wątpienia jest omawiane tutaj dzisiaj Age of Magic. Jest to jedna z najnowszych gier od studia Playkot, która dostępna jest na urządzenia mobilne z iOS i Androidem. Gra polega na levelowaniu i kolekcjonowaniu swoich legendarnych bohaterów poprzez szybkie walki na największych arenach świata magii. Krasnoludy, koboldy, elfy, demony czy inne wściekłe bestie, z wszystkimi tymi rasami oraz wieloma innymi spotkamy się w świecie tej zajmującej i przecudownej od strony audiowizualnej gry. W grze toczymy pojedynki w systemie turowym. Starcia zazwyczaj trwają 3 rundy, przez które zmuszeni jesteśmy pokonać 3 fale wystawionych przeciwko nam przeciwników. Przeważnie nasza drużyna składać się będzie z 5 bohaterów, w których jeśli jesteśmy dobrym strategiem i przywódcą, znajdzie się healer, tank i odpowiedni atakujący z dystansu DPS, a najlepiej dwóch plus jeszcze jeden bruiser walczący w zwarciu. Jak więc widać na pierwszy rzut oka, mamy tu do czynienia z drużynami znanymi z gier RPG i rzeczywiście Age of Magic można nazwać RPG-iem. Levelujemy w niej, zdobywamy nowy ekwipunek i coraz silniejsze zdolności, a tytuł posiada również kampanię fabularną dla pojedynczego gracza, w której historia przepięknie spaja wszystkie tryby gry. Niemniej zamysł strategiczny jest tutaj równie widoczny. Ja ogólnie zauważyłem, że gry mobilne mają tendencję aspirowania albo do miana nieślubnych dzieci Heroesów lub cywilizacji. Jedne robią to lepiej, drugie gorzej. Sam nie mam im tego za złe, bo uwielbiam obie te serie. Age of Magic zdecydowanie bliżej do Heroesów. Wydaje mi się nawet, że części 6 i 7 posłużyły twórcom omawianego tytułu jako inspiracja do rozwinięcia swoich pomysłów graficznych i estetycznych. Oczywiście podobieństwa kończą się tylko na walkach i sposobie tworzenia środowiska gry, czy pewnych wątków fabularnych, bo w omawianym tytule nie mamy mapy kampanii czy rozbudowy bazy znanych z Heroesów. Uwierzcie mi jednak, że gra mimo to jest prześliczna i mega grywalna.
a jej twórcy nie są pozbawieni twórczego zmysłu i dobrego gustu. Świat w Age of Magic uległ niemalże całkowitemu zniszczeniu i jego pozostałości unoszą się teraz w nieprzeniknionej próżni, która rozświetlana jest tylko przez pozostałości światła dobra, które wygasa każdego dnia, a przez mroczne pustki przenikają legiony demonów. Jeśli dołączyłeś do gry, to jest jeszcze nadzieja, starożytna przepowiednia, która zapewne mówi i o tobie. Przepowiednia zapowiada nadejście prawdziwych magów, którzy wejdą do mrocznej wieży i zadecydują o przyszłości wszechświata. Unikaj pokusy mroku, daj się poprowadzić przepowiedni i zostań nowym wybrańcem. W grze Age of Magic możemy wziąć udział w dwóch trybach gry: PvE oraz PvP. W kampaniach ruszymy w podróż w poszukiwaniu światła, ale nie będzie ona łatwa, bo z każdym krokiem z mroku wyłaniają się coraz groźniejsze bestie, o jakich nie śniło ci się nawet w najgorszych koszmarach. Mamy kampanię istot światła, jak i mroku oraz tak zwaną Valley of Treasures, w której możemy skomponować drużynę składającą się z zarówno istot dobrych, jak i tych złych. W kolejnym trybie PvP zbierzemy grupę najlepszych herosów i ruszymy rzucić wyzwanie innym graczom na arenie, wspinając się po drabince rankingowej. Czekają nas tutaj także liczne turnieje każdego tygodnia, w których czekają na nas niesamowite nagrody. Turnieje rozpoczynają się zawsze w piątek i kończą przeważnie w niedzielę. Możemy brać w nich udział, dopóki mamy żywych bohaterów. Gdy zginie nasza postać, to mamy możliwość zastąpić ją inną, bądź uleczyć za punkty zdobyte na arenie, ale kiedyś i one się skończą, więc nie możemy tego robić w nieskończoność. Słowem, dopóki mamy żywych bohaterów, to jesteśmy w turnieju. Z samych herosów możemy zebrać ponad 50, szkolić ich, zdobywać nowe poziomy i zbierać najpotężniejsze bronie i zbroje, które także można ulepszać. Zwróćcie jednak uwagę na rzadkość zarówno bohaterów, jak i ekwipunku. Tym samym mnogość strategii unikalnych kombinacji bohaterów jest naprawdę sporo i warto spróbować wszystkiego. Są także inne tryby gry PvE, choć nie aż tak popularne jak pojawiający się co kilkanaście godzin Tomb of Horrors, w którym musimy skomponować drużynę i przejść kombinację dungeonów, które to przetestują limity naszej wytrzymałości, co skutkuje unikalnymi nagrodami. Są także tematyczne eventy i wyzwania, gdzie spotkamy tajemnicze postacie ze specjalnymi umiejętnościami i gdzie zdobędziemy unikalne przedmioty, a czasem nawet bohaterów. W grze również znajdziemy różnego rodzaju surowce, z których każdy jest ważny, ale tylko diamenty pozwalają nam zdobyć szybko przewagę nad wszystkimi. Energia potrzebna nam będzie do walki, bez niej nie możemy uczestniczyć w potyczkach. Złoto, złote monety to nagroda za walki na arenach i w turniejach, jak i z nagród za codzienne logowanie.
Możemy za nie kupić wiele przedmiotów w grze. Kryształy mocy to waluta specjalna, dzięki której kupimy shards, niezbędne elementy do zdobywania nowych bohaterów. Za kryształy kupimy także przedmioty w sklepie na arenie. Wygramy je właśnie na wspomnianej arenie, jak i w trybie turniejowym. Jest też srebro wykorzystywane do tworzenia przedmiotów, zdobywania przez bohaterów nowych poziomów, jak i zwiększania ich rzadkości czy rzadkości ekwipunku. Zdobywamy je w kampaniach, jak i w trybie Tomb of Horrors. Memory Spheres to specjalne kule, które pozwalają nam natychmiast przejść misję w trybie kampanii i zdobyć maksymalną liczbę 3 gwiazdek. Oprócz kul potrzebna będzie też odpowiednia energia. Dostaniemy je w prezencie za codzienne logowanie, jak i za wykonanie misji w trybie kampanii. Po osiągnięciu poziomu 22 gracza odblokujesz możliwość dodawania znajomych do gry i korzystania z funkcji społecznościowych Age of Magic. To jest coś, co zdecydowanie polecam, a jeśli nie masz znajomych, którzy grają w tę grę, zawsze możesz dodać ludzi, z którymi spotykasz się na arenie. Główną zaletą dodawania znajomych jest możliwość dodania szóstego bohatera do drużyny w postaci głównego bohatera danego przyjaciela, co może być kluczowe, ponieważ trudność etapów kampanii wzrasta, a coraz trudniej jest uzyskać w nich 3 gwiazdki. Takich bohaterów możesz także użyć na specjalnych wydarzeniach, które odblokowują się na poziomie 26. Chcesz mieć dodatkową przewagę niezależnie od trybu gry, więc nie wstydź się i dodaj znajomych do gry. Pamiętaj o tym, przewaga dodatkowego bohatera w drużynie może być rozstrzygująca. Z czasem również będziemy mogli dołączyć do klanu bądź samemu taki stworzyć i umawiać się z innymi graczami oraz wybierać na rajdy. Kampanię Światła i Mroku można przejść w trybie Normal oraz Heroic i odpowiednio do poziomu wyzwania gra wybiera nagrody. Również każdą pojedynczą misję można przejść, uzyskując jedną, dwie lub maksymalnie 3 gwiazdki. Oczywiście trójgwiazdkowe osiągnięcia są najwyżej nagradzane, więc warto czasem się cofnąć i zrobić wszystko na 100%. Mamy tutaj także sklep i mikrotransakcje. Osobiście nie polecam kupowania skrzyń, za to jeśli masz trochę grosza i już musisz, to zakup odłamki bohaterów. Nie są drogie, a jak zdobędziesz ich już wystarczająco dużo, to odblokujesz bohatera, którego chciałeś. Age of Magic to mobilna gra z duszą. Trafiłem na nią przypadkiem i od razu mnie pochłonęła na wiele dni. Naprawdę przewspaniała oprawa audiowizualna i turowy system znany z Heroesów okazały się bardzo ciekawym rozwiązaniem.
Wiecie, w świecie tabletów jestem początkującym noobem, ale przenośne granie i poruszanie tabletem, w czasie którego zmienia się grafika, cienie i tak dalej, rzeczywiście mnie zauroczyły. Gra oczywiście jest darmowa i szczerze ją wszystkim polecam, choć uważajcie na mikrotransakcje poukrywane w grze. Jednak pamiętajmy, że jest to tytuł darmowy i gra po prostu musi zarabiać, oferując opcjonalny płatny content. Taki to dziwny ten mobilny świat gier. Jak się jednak okazuje, również i gry mobilne potrafią być sztuką. Jak zwykle zachęcam do wyciągania własnych wniosków z moich prezentacji oraz recenzji i zarazem proszę o polecanie w komentarzach ciekawych tytułów mobilnych, które odpalę na iPadzie. Na pewno je sprawdzę i nieraz zrobię film prezentujący interesujące gry mobilne, dodając oczywiście informację, kto polecił mi daną grę. A teraz nie zapomnijcie o kciuku w górze i zostawcie suba. Cześć!